Które od wielu lat organizuje to przedsięwzięcie, rozdają bezpłatne śpiewniki. W tym miejscu szczególne ukłony należą się państwie, państwu Janinie i Zbigniewowi Cichomskim, którzy koordynują pracę nad organizacją cieszyńskich lekcji śpiewania patriotycznego, za co z całego serca dziękujemy i naprawdę doceniamy ten trud włożony w przygotowanie i przeprowadzenie lekcji, która już za moment na cieszyńskim rynku.
Z radością witamy Państwa na dwudziestym siódmym spotkaniu z pieśnią patriotyczną. Witamy w dniu szczególnym, w dwieście trzydziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Konstytucji, która była dumną próbą ratowania Rzeczpospolitej przed utratą niepodległości, dowodem zdolności narodu polskiego do naprawy kraju, wyrazem patriotyzmu oraz próbą politycznego wydźwignięcia kraju z upadku i zacofania. Pamiętamy o tym, chcemy pamiętać, czego oczywistym wyrazem jest nasze dzisiejsze na rynku śpiewanie. Szanowni Państwo, cieszymy się, że rozpoczynamy czternasty rok spotkań z pieśnią patriotyczną. Cieszymy się Państwa obecnością i gotowością podjęcia wyzwania, jakim są pieśni rozpisane na kartach śpiewnika Nie gniewaj się na mnie, Polsko. Informujemy, że organizatorem dzisiejszej lekcji śpiewania jest, tak jak i wszystkich poprzednich, jest Stowarzyszenie Komitet Obywatelski Śląska Cieszyńskiego. Aranżacja i akompaniament koncertu nie inaczej Piotr Grucher. Prowadzenie Teresa Pawłowska. W roli nauczycieli śpiewu wystąpią Justyna i Arkadiusz Sztwiertniowie z córką Izą, Ilona Pawlik, Stanisława i Mieczysław Biłko, Barbara Biłko, Jadwiga Wąsowicz, Teresa Szponar, Zbigniew Cichomski oraz Tomek Osiński.
Wydanie śpiewnika na dzisiejszą lekcję śpiewania finansował Powiat Cieszyński przy współudziale finansowym organizatora, czyli Stowarzyszenia Komitet Obywatelski Śląska Cieszyńskiego. Niezmiennie od, od czternastu lat wsparcie finansowe i organizacyjne dla lekcji śpiewania zapewnia Cieszyński Ośrodek Kultury Dom Narodowy. Współpraca z tą jednostką jest dla nas kluczowa, za co dziękujemy dyrektorowi i pracownikom C O K. Za udzielenie wsparcia finansowego dla dwudziestej siódmej lekcji śpiewania dziękujemy Bankowi Spółdzielczemu, Kania Finans Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Zakładowi Inżynieryjno-Budowlanemu Stanisław Bajda, panu Arkadiuszowi Wach, państwu Janinie i Zbigniewowi Cichomskim. Zanim zaprosimy Państwa do śpiewania i świętowania dwustu trzydziestej czwartej rocznicy uchwalenia Konstytucji, jeszcze jedna ważna informacja. Honorowymi patronatami lekcji śpiewania objęta została lekcja honorowym patronat, patronatem starosty powiatu cieszyńskiego pani Janiny Żagan i burmistrza miasta Cieszyna pani Gabrieli Staszkiewicz. Zdecydowanie czas śpiewanie zacząć. Rozpoczniemy od Mazurka trzeci maj. Pieśni napisanej na czterdziestą rocznicę powstania Konstytucji trzeciego maja, napisanej przez Rajnolda Suchodolskiego. Pisał ją uczestnicząc w powstaniu listopadowym. Co do autorstwa muzyki, są przypuszczenia, że skomponował ją sam Fryderyk Chopin. Strona czwarta.
Witaj maj, piękny maj, witaj piękny gołąb maj, witaj maj, piękny maj, witaj piękny gołąb maj. Ale ściga dzika, żądło na nas gotowała, z piekła rodem Katarzyna, Woskalami kraj zalała, chociaż kwitnął piękny maj, rozszarpano biedny kraj, chociaż kwitnął piękny maj, rozszarpano biedny kraj. Ten czas Polak wzrok na oku, smutkiem porzekł blade lice i trzeciego maja w roku wspomniał lubą półrocznicę, wzdychał ciągle Boży daj, by zabłysnął trzeci maj, wzdychał ciągle Boży daj, by zabłysnął trzeci maj. Jak długo w sercach naszych ojczyzna polskiej tkwi, jak długo w sercach naszych ojczyzna miłość tkwi, stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród. Będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród. Wznieś się orle biały, o Boże, spraw ten cud, zwycięstwo polskiej sławy ogląda polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród.